Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch. Dzisiaj jest ze mną Mestako,
Cześć.
Kikosz
Yo.
i Pablus.
Elo.
A witam.
<laughs>
Murzyn elf.
<laughs> I dzisiaj y, jestem tutaj jako Mikołaj z moimi pomocnikami, raczej murzynami, którzy będą zapierdzielać.
Mecha Mikołajem.
To znaczy, ja się buntuję.
No tak, on tu se przyszedł, ja nie wiem z której parafii, no ale dobra.
Odmieniec. Satanista.
Z parafii zliżę księdzowi bitą śmietanę z kolą.
Co?
Co?
<laughs> Ej, wiecie co? Jestem zainteresowany takim... Y, jak to się nazywa? Um, kurde, no dobra, never mind.
Aha. To było
Czuję, że to było złe bardzo.
No.
interesujące.
To było złe, co ty.
No bo nie pamiętam, ja nie wiem, jak to po polsku powiedzieć.
To lepiej nie mów.
No, lepiej wolałbyś nie.
To powiedz w swoim ojczystym rosyjskim języku.
<laughs>
Ty suka blinia bliat na chuj.
Pięknie.
Хорошо.
Mestako, dawaj.
Хорошо.
A to tylko tyle amunicji bierzecie?
Mystaku. Ty chuju.
No tylko tyle, a po co więcej?
No.
Ale będzie expa. Ło.
Oh yeah! A my robimy ten safe, nie?
Nie.
No, postaramy się, myślę.
Ok, ok, ok.
Ale jak będziemy nie, jak nie będziemy dawać rady, to od razu ucieka ktoś z tego pola.
Chociaż nie. Dobra. No, ludzie, jak widzicie, nowa misja. Yy, ten. Warsztat Mikołaja.
A jak fajnie sąsiad.
Warsztat Mikołaja. Zobaczcie, jakie tu fajne rzeczy są w tym warsztacie.
To znaczy nowa, ta misja generalnie jest stara, ale my ją nagrywamy dopiero teraz, bo dopiero teraz nam się chciało, no.
Znaczy stara, no ma tydzień, no... No, ale generalnie przygotowujemy się do świąt, jak widzicie, bardzo fajne krzaczki.
Bo nie szanujemy widzów.
No, dokładnie. I, ale wiesz, ja, no tak. Dobrze powiedziałeś.
No.
<laughs> No.
Bańkę łap, bańkę łap, ba, ba, bańkę, bańkę łap, ba, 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 bańkę łap.
Link. Kurde. O.
Tam, ta, ta, tam, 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 pam.
Brzdęk. Jak widzicie, w ogóle y, ja tu jestem nie bez powodu Mikołajem, bo tutaj nasze elfy, prawda, zajmują się pakowaniem prezentów dla dzieci. O!
Żeby już nie były takie smutne.
A jak widzicie, mnie w końcu już dobrze słychać, bez żadnych szumów i bez żadnego przyciszania gry.
Tak.
Wyjął mikrofon z dupy w końcu.
Y, tak.
No właśnie. Ale nie swojej.
<laughs>
Żeby nie było.
No, w ogóle tutaj y, bardzo fajne prezenty z zacieszem są pakowane. A y, ten, ten odcinek pewnie widzicie jakoś przed świętami, pewnie w poniedziałek.
To znaczy u mnie pewnie będzie wcześniej, bo, bo w sumie nie mam nic co wstawić, więc...
Tak? No może, nie wiem. Ja to chyba wrzucę w poniedziałek. No. Yy, I ten.
To ja jutro.
No dobra.
To jak chcecie zobaczyć y, spoilera, to już raz zobaczycie, więcej nie musicie, to możecie wbić do mnie.
<laughs>
<laughs> Jeden dzień wcześniej. No.
Tylko czułość, czułość myszki zmieniłem niechcący. Znaczy wcześniej.
No i Kikosz, Kikosz.
I nie niechcący.
Pa, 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 pa.
No bo w B F A trójkę grałem.
Nie, no jak mi się podoba ta piosenka.
Nie no, ta muzyka jest genialna po prostu.
To śpiewaj nam.
Ta ta tam, ta tam, ta tam.
Patrzcie tutaj.
Pam param pa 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 pa.
Woreczki zacieszu, woreczki szczęścia tutaj są. O, halo!
O, jest pierwszy.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Oj, oj, oj. Jakaś cipa mnie złapała. O, tu teraz jak chcesz się uwolnić od tego, no to trzeba samemu strzelać. Już ci sam nie strzela.
Jak też możecie zauważyć, mam e, najmniejszy level, a, a pewnie i tak będę kierował. Bo pewnie tak będzie.
Buldożer idzie.
Chciałbyś.
O, ty,
Kurde,
Chciałbym i pewnie tak będzie.
ty, ty.
już prawie chciał tutaj pobić naszego przyjaciela.
Ja będę na górze.
Gdzie jest buldo?
E, Mestako, ale to takie rzeczy to po programie.
A, przepraszam, zapomniałem.
<laughs>
O kurde, nie te akimbo wziąłem.
To się wytnie. <laughs>
Ej, weź tam Mestako po, powiedz mu, żeby się nie opierdzielał.
A, już.
No, nie, niech se nie myśli, kurczę. Tutaj biednym dzieciom trzeba prezenty dać, a nie, to, to, co to ma być?
Ty, przyjacielu, pracuj lepiej.
O, buldożer.
No właśnie. A ty co się lenisz? Nie, nie ma takiego opierdzielania się. No. Tak. W ogóle Mestako, chodź tutaj.
O, przez przypadek zabiłem cywila, fajnie.
Chodź.
Biegnę, halo.
E, chodź, chodź, chodź tutaj, gdzie ja idę. No. <laughs> W ogóle patrzcie, jaki śmieszny murzyn.
Czekaj.
<laughs> Jak to bekowo wygląda. Murzyn z konopi.
<laughs>
Aha, i jak możecie też zauważyć, ja tutaj mam takiego mini digla, który został dodany w update'cie Point Break.
Wow.
A no tak, była taka broń. Jest.
I, i jest bardzo dobry ten mini digle, polecam osobiście.
Potwierdzam.
Mini digiel się mówi.
Mówisz?
Jak umiecie strzelać z Digla w C S-ie, to znaczy, że z tego też będziecie umieli strzelać.
No, w, w Payday to nie problem strzelać.
No.
Bo jeszcze celownik się ma na te każdym tym.
No tutaj strzały wszystkie wchodzą, jak strzelasz, celujesz prosto, a no dobra, nieważne.
No.
No, a w C S-ie strzelasz w nogi i banie trafiasz.
No.
<laughs>
Tak jakoś by to wychodziło.
Nie no, do, dobra gra, w której nie ma odrzutu, ale, ale strzały lecą jak celujesz w ten, w głowę lecą metr nad, nad głową.
No nie. Oj, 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 dużo ich tutaj, dużo ich, panowie.
No, ta, taka tylko
Gdzie?
Na górze.
drobna dygresja, hehe. U, panowie.
Jeszcze snajper gdzieś we mnie celuje.
We mnie też. To nie jest śmieszne.
<laughs> Jest nas dwóch.
Tylko że ty już padniesz zaraz.
O, wow, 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 motherfucker.
No.
Ej, no snajper mnie zabił.
Czemu żeście snajpera nie zabili?
Ja, jak będą drobne lagi na moim odcinku, to, to przepraszam za to.
A po co? Niech, niech żyje, no.
Bo nie wiem czemu, ale zauważam u mnie ściny lekkie.
Proszę się nie opierdzielać, drodzy el elfowie.
A w ogóle baga nam kradną, co ty robisz w ogóle?
Elfy.
Masz ty w ogóle godność i honor człowieka?
No ja nie wiem, bo w ogóle to jest dla mnie... Jak tak można.
Niepojęte.
Pictures with Santa. Co? O, w ogóle ja sobie mogę vloga nagrać tutaj. Prawda?
A ja będę panem kamerzystą.
O, to ja będę kamerzystą.
Murzyn, chodź tu. Kameruj.
Ja, ja będę pomocnikiem.
<laughs> Patrzcie na to, jak...
O, czekaj, o.
O, idealnie patrzysz w to.
<laughs> To się kameruje!
Dobra, to wy się bawcie, a ja będę wam tam grał.
Hej, cześć, witajcie w Condom Challenge. Dzisiaj sobie założę kondom na głowę. He. Jak pewni, jak pewni śmieszni youtuberzy.
Ja ci założę.
Halo, przeszkadzają nam tam jacyś...
Przypominam, żeby subskrybować mój kanał i łapkować filmy, a także komentować.
No właśnie, bo, bo ostatnio co, coś subskrypcje spadają.
No. <laughs> Ej, ale ty idealnie patrzysz, no. No idealnie. <laughs> Beka.
No i nie
Czekaj, zaraz
Ty,
polecam tych złych panów,
zobaczę.
po, pokaż tą czapkę.
którzy nam przeszkadzają.
Ty, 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 czekaj, czekaj, pokaż tą czapkę. Kurde, myślałem, że ty tu masz marihuanę narysowaną.
Aha, dobra, bo to ten ziomek tu.
A to jest choinka taka, gwiazdka taka jakaś dziwna.
Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż. Eee, wal, ojej.
Mogłeś już mieć czerwoną gwiazdę narysowaną, że taki ra radziecki ten... <laughs> Jakiś...
O, to byłoby już...
Ja tu mam, prawda, pięćdziesiąty ósmy level i sobie radzę jak global robuch.
trzydzieści sekund. <laughs> Żeby jeszcze Robuch miał globala.
Co ty chcesz?
No ale on ma setny przynajmniej. Bo robuch w ogóle nie robi informu.
Powołuję cię do, do armii e moich elfów, kurde. A nie, nie mogę. Kurczę, proszę, proszę mnie...
Bo już jednego mamy.
A gdzie on jest w ogóle? Halo?
Gdzieś biega, ukrył się w kącie i stoi. <laughs> Siedzi, boi się.
Serio?
La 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 la. La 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 la. Param pa pam pa pam.
O, i nosimy bagi.
A, to tak a propos tego, że, że ktoś prosił w komentarzach, żebyś już nigdy nie śpiewał, bo to, bo...
Pięknie.
<laughs>
<laughs>
W sumie rozumiem człowieka.
No właśnie. Ło, będą kolejne suby.
Niestety moja wena i umiejętności śpiewackie nie pozwalają mi się zaprzestać.
Twoje co?
Wena.
On do Mam Talent idzie, on musi trenować.
Wena.
Tak.
<laughs> Tak. No mam talent jak...
Będę miał złoty guzik.
Ej, Mestako, jak ten typ, co se malował obraz trochę w śmieszny sposób.
Jak, jak ten, co chciał wyszczelić tego. Tą puszkę z głowy dr- tego drugiego ziomka.
<laughs> Nie no.
To było mistrzowskie. Zabiłbyś kiedyś kogoś z łuku? W tych czasach?
<laughs> Beka.
Jak jakiś
A to nie było...
Nie, ale w ogóle ten...
dzikus?
Właśnie, bo ludzie, lu, ludzie nie wiedzą, dzisiaj oglądaliśmy sobie filmik, jak koleś w Mam Talent fiutem malował.
Ej, a to nie było ruskim talent?
Także polecam.
Aha.
No.
No, chu- chujowy malarz.
<laughs> No tak chujowo bym powiedział.
<laughs> O kurde.
Chujowa sprawa.
No tak zdeczka. <clears throat>
Ale oczywiście była cenzura, żeby nie było, że ja tu jakieś homoseksualne te, kurde, zatwierdzam.
Ale ludzie mieli miny tam, nie? Takie...
O.
Zaciesz...
Kiedy, Boże, czemu ja tu jestem?
I dla Robcia się oczywiście podobało.
<laughs> No tobie na pewno.
<laughs>
No bez dyskusji, nie Mestako?
A jak?
A powiedz mi, co dla Murzyna się nie podoba. <laughs>
E, inkwizycja.
O, w ogóle Mestako wziął ekwipunek, to zaraz wam zaprezentujemy, jak on działa. Bo nam zrzucili. No.
O, Tracer.
Nie Mestako.
Halo, pogońcie tam pracowników.
No co to się...
Już, czekaj.
Co to za bunt? Co to za strajk? Halo.
Dobra, tutaj rzucać?
Dawaj, rzucaj.
Bęk.
Patrzcie i naciskamy guziczek i...
Podpalaj.
O, patrzcie, płomienie, zapora ogniowa.
Kurde, trzeba tutaj trochę ludność przerzedzić.
Tak bardzo na propsie.
E, słucham?
Tak bardzo na propsie.
Robimy achievementa sto bugów?
No, może, może nie na odcinku, bo to by było trochę nudne chyba.
No chyba nie.
Noszę takie wrażenie.
No właśnie.
Jak to nudne.
Plus, że jeszcze jakbyśmy failnęli, no to kurde koniec.
Fajnie by było.
No.
O kurde, zginąłem. Ej, weź mnie podnieś.
Właśnie. A matko, ty tam jesteś.
Gdzie jesteś,
No
O, jak,
orzeł?
kurde.
jak, jak z telemarkiem wylądował tutaj.
Bagi noszę. Halo.
Ty, Pablus, widziałeś? Ty strzeliłeś do kolesia, on tak zeskoczył. Tak krok niżej.
No tak rękami pomachał.
No i z takim telemarkiem wylądował. Normalnie jak Adam Małysz.
Kikosz, pogani pracowników i zbieraj paczki.
Panie,
Ej, halo!
Nie!
snajperkę chciałem wywalić.
Szybko!
Biegnę!
No i chuj.
Won!
Co?
Udało się.
Udało się? No.
Udało się? No to dobrze.
Uff. Prawie nam zabili dobrego elfa.
Murzyna.
Elfa Murzyna. Ej, to w sumie, kurde, elfy w takim, w takich, że tak powiem, w jakimś uniwersum fantasy to są tacy murzyni jakby.
dziesięć.
A jak?
Też ich poniżają na przykład i wykorzystują jako tanią siłę roboczą na przykład.
No, w sumie kolka.
Nie, to Chiny to są najtańsza siła robocza, bo oni nie potrzebują jeść nawet.
E, stary, powiem ci, że
Halo.
Broń się, broń się!
e, że ostatnio się to zmienia.
No i się okazuje, że Robuch ma widzów z Chin i
Przecież w Chinach już nie mogą...
Dobra, próbujemy.
kurde.
Przecież w Chinach już mogą mieć dwój, dwoje dzieci, nie jedno.
Dobra, chodźmy, próbujemy, próbujemy.
A, jest tego? Dobra, lecę.
Tylko tak, szybko, ro- rozstawimy. Ja osta- odsta- rozstawiam tutaj od razu ten am ammo.
No, bardzo dobrze. Ja apteczkę chcecie.
Chodź, Pablus, Pablus. Chodź tu.
Ale tam już zrobił paczkę.
Pamiętajcie, jak ten
Chodź tu.
No
Dawaj, bo będę...
nie dajemy rady, to uciekamy szybko.
jestem.
Właśnie.
Czekaj. Gdzie to apteczka jest?
Musimy tu dwie min... Pamiętajcie o mołotowach. Macie mołotowy.
Mamy mołotowy.
Pamiętajcie o mołotowach. Mamy mołotowy.
I uważa, na snajperów przede wszystkim trzeba uważać. I buldożerów, i inne gówna, które tu przyjdą.
Buldożery to jest easy.
No, dobra. Klokery, o właśnie, to jest ważne jeszcze.
O kurde. A Mestako ma Inspire'a, to luz.
No...
Nie tylko Mestako.
No nie taki luz. O, buldożer!
No w sumie może nie luz, bo trzeba umieć z tego korzystać, nie?
Buldożer kolejny.
Ej, ale nas podpalaj, nie?
No kurde, bo ktoś mi wszedł pod celownik.
No, Kikosz! Proszę cię, człowieku.
Kurde, jak oni tu nam wbiegają.
Snajperzy, snajperzy, snajperzy.
Ja... No, padłem. Fajnie.
Gdzie jesteś?
O kurde!
A gdzie mogę być?
Kurde, nie widzę cię.
No podnoś! Szybko!
Podnoszę!
Dobrze.
Dobra.
O kurde. Ty, mam szaro, mam szaro.
Tu jest apteczka jak coś.
No nie mam, nie mam dużej apteczki.
No właśnie, to jest apteczka.
Gdzie, gdzie, gdzie? Szybko.
A gdzieś jest snajper, tylko nie wiadomo gdzie.
A! Leczę się, leczę się, leczę się, leczę się, leczę się. Dobra, wyleczyłem, wyleczyłem.
O, tam jest snajper.
Leżę.
Zabij, zabij. Kurde, musi się nam...
Halo, podnieś mnie.
Nie widzę, to dobrze podnoszę.
Dzięki.
No, super, mam szaro jak
Zostało
Pablus spadł.
coś.
parę sekund, sekund.
Dobra, spokojnie. Już podnoszę.
Okej.
Buldożer, buldożer! Kolejny. Shit.
Ja mam szaro. Dobra, już nie mam szaro.
Fuck. Dwóch buldożerów.
Nie!
Dobra, jeden padł. Nie wiem, co z drugim.
dwadzieścia sekund.
Dobra, czekaj, podnoszę kogoś. Murzyna podnoszę.
Ja podnoszę mestako.
A dobra. A nie mam, am, czekaj, ammo przeładowywania.
Cloaker.
Buldożer!
O chuj, nie ma mamo, no nie.
Shit.
O, leżę, Cloaker.
Cloaker.
O kurde, padłem. Bo ktoś Mołotowa tu...
Nie ma mamo.
Kurde.
Już, jest, zero.
Buldożer, buldożer! O! Leżę, leżę!
No, le, le też leżę.
Coś tu wypadło, halo. Pablus, podnoś.
To wypadło. Dobra, Mestako lecz.
Szybko, mestako.
Z tego podnoś.
Dobra.
Aha, ja to leczę to.
Czekaj.
Te.
Jest.
Nice.
Jest.
Co to jest?
O luj, co...
Gryzy, panowie!
Co to?
Almir!
Tost. Dwa tosty?
Oh yeah!
To z Dalmira?
No. No, skurwesyn!
Udało się.
Dwa tosty mamy, jej. A ile one warte?
Gdzie jest drugi?
Czekaj.
Po milionie.
Gdzie jest drugi?
To.
No to, a drugi.
Milion.
A, Pablus masz.
No drugi to już Mestako ukradł, no.
<laughs> Może to wszystko weźmie.
Hehehe.
Kurde, udało się! Tak jest. Mamy to
Ale ledwo.
Tak jest!
udokumentowane.
Nice. Nice.
To się nagrało, bitches.
No.
Jeszcze ten głos Mikołaja. Ho, ho, ho.
O, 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 to przed chwilą to jakby był Deadfish.
<laughs>
No, było na początku. Ho, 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 bitches!
<laughs>
Czekaj, to się nagrało na pewno? <laughs> Nie, no oczywiście.
Ja się że nie nagrywasz.
Oczywiście, że się nagrało.
No i dostaliśmy tosty.
Jak nie u mnie, to u ciebie.
No.
No. Nie, tak to jest, jak się nie ma drugiego monitora, nie? <laughs>
No właśnie.
<laughs>
Y, także polecam czasami, jakbym streamował.
Polecam y, zostawiać dużo łapek w góry, w górę.
Też za łapki nie ma pieniążków.
No tak, ale nie mogę. Y,
Ale to jest tajny plan.
Chyba że masz umowę z YouTube'em.
O skurwesyn.
Zobacz, więcej łapek w górę, tym
Łapki
ale więcej
bardziej
motywują do dalszej
łapek to więcej
popularny film.
motywacji.
wyświetleń, a więcej wyświetleń to więcej hajsu, więc polecam y, ten tutaj, prawda,
No.
Ej, nie, nie, nie mam, nie, nie mam, kurde, ammo normalnie.
łapkować, żebym se kupił kiedyś drugi monitor.
Leży tam gdzieś on.
Halo, daj mi ammo.
<laughs>
Leży.
Nie było takich żałoś- żałosnych wstawek, jak przed chwilą. <laughs> No.
O, tak właśnie.
O tak, tak, tak właśnie.
O. To da, dawaj, ja biorę Almira, bo ja nie mam kevlaru, to szybko chodzę.
No, będziesz zapierdzielał jak mały samochodzik.
Tu jest Almir, tu jest Almir.
Uch, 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 uch,
Almir.
A ty, Kikosz, co?
uch, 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 uch.
Przepraszam.
Wiesz, nogi trenuję, uch. Z Almirem na plecach.
Aha.
Z Almirem.
No, to nie jest ciało?
Stary, z Almirem to ty byś nie wstał.
<laughs>
Grubas jeden.
A Almir jest jak Gaben, mówisz?
<laughs>
Ej, ale weź odwróć to sentry od mojej uwagi.
Czekaj, czekaj. No bo tutaj bunty jakieś te.
No to masz od, od tego, no biorę to, biorę to na klatę. To nawet we mnie trafić nie może, czasem, czasem trafia.
Dobra, mamy milion za Almira, a dwa Almiry.
Ani to policjanci we mnie trafiają.
O, nieźle.
<laughs> Wrzuciliśmy dwa Almiry.
To co, escape, żeby nie spieprzyć przypadkiem?
Nie no, czekaj. Ile, ile odcinek trwa?
Czekaj, jeszcze te pompki weźmiemy.
Kurde, panowie, proszę mnie nie strzelać.
Nie wiem, no z dziesięć minut.
szesnaście minut około.
No to jeszcze raz się zrobi, no i masz do tego.
No, e, to jeszcze.
Kloka.
Jak odcinek nie trwa co najmniej
No już idę.
Dzięki.
dwadzieścia minut, no to trochę słabo jak na Paydaya.
No.
Nie, no to znaczy, że jesteśmy pro.
W sumie.
Nie no, ale no, wiesz, trochę króciutko tutaj, prawda?
Więc wiesz.
Właśnie my tu, <clears throat> my tu...
No, a zaraz pieprzymy i Almir pójdzie w pizdu. A na razie mamy Almira.
Mm.
Mil, milion trzysta expa. Nigdy tyle nie miałem Almira.
Nie no, jak żeśmy już Almira zrobili, to teraz to wiesz.
O, no to już mam ostatni level, jej.
Znaczy w ogóle to nie jest Al... No dobra, nieważne. <clears throat>
No.
O, drugi ten. Bardzo dobrze.
To szybko.
C aż włączę.
Wrzuciłem już to.
He.
Szybko, szybko.
To szybko.
No szybko.
Szybko.
Szybko, szybko.
To ja pójdę sobie ro rozpierniczyć tę wieżyczkę.
Żwawo.
Bo lubię sobie rozpierniczyć wieżyczkę czasem.
Szybko. Ej, gdzie jest ammo?
O kurde!
Bo ja nie mam, nie ma, nie ma, nie, nie,
A to ja ci pomogę.
Czekaj, wezmę ją, biorę ją na klatę.
nie, nie ma mamo.
Ale nie jak wieżyczka mnie rozdupca.
Dajcie mi ją na... Dajcie mi ją na klatę. Dobra, bij to.
Rozdupca.
No
O kurde.
Ale...
Mestako, nie wychodź.
O,
Nie starczyło mu.
O, łocie.
skurwesyn.
Czy oni nie zwiększyli jej damage'u w tym update'cie?
Oj, ktoś, ktoś, ktoś we mnie walnęło.
Nie, chyba nie.
Nie? Na pewno?
Coś by o tym napisali, nie?
Dobra, jeszcze...
Może ty jesteś zbyt wielkim zerem, hy?
<clears throat> Napisaliby jak artykuł na pewnych youtuberów, tak?
<laughs>
<laughs>
Dokładnie.
<laughs>
Śmieszne sprawy. No ale cóż.
Halo, gonić pracowników.
Ty się śmiejesz, ale teraz nie wiem, o co ci chodziło.
Ej, leżę, taser mnie złapał. Dobra, ej, podnoście wreszcie.
Ja to nie będę ci tłumaczył.
Już.
To jest Kikosz, dobra.
Danke.
Tu trzeba zmotywować do pracy.
Pamiętajcie, ciężka i darmowa praca to, to jest ten, droga do sukcesu.
Darmowa praca. O kurczę.
No co, w Wietnamie pracują za
Ej, ale ten save już drugi raz nie przyjdzie, nie?
Wow, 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 wow.
złotówkę dziennie. Gzy robuch.
No nie, Clocker ze świąteczną czapeczką mnie dojechał. Halo! Panie!
No pod, no czemu nie mogę cię podnieść, lol?
Boże.
Oj, Kikosz.
Ale ja patrz, ja ciągle stoję przy nim i nie mogę podnieść.
Kikosz, ty to jesteś jakiś jej nie wiem, ty.
Ty to jesteś agent.
Jesteś agent chuj.
Podnosisz? Dobra.
<laughs> Wiesz, public agent. <laughs>
No. Właśnie, my tutaj właśnie działamy.
Właśnie my tutaj właśnie.
Tak.
My tutaj właśnie tak właśnie.
Tak, dokładnie.
Oj, okej, myślałem, że już mi Payday zlagowała, to tylko T S.
Pakujemy, pakujemy prezenty tutaj pełne zacieszu na właśnie na święta
To tylko tak.
Jej.
dla dzieci.
Żebyście mieli co jeść.
<laughs>
Pakuj marihuana, y, narkotyki i jeszcze te, co tam było. I bałwanek.
Oj tam.
Marihuana,
Tak do
Oj, oj tam.
let's look me masny.
ciebie matka mówi.
Oj tam zaraz marihuana.
<laughs> Choineczki to są.
To tylko tak wygląda. To, to jest zielsko dla matki.
Co?
<laughs> Dla matki, nie dla siebie. <laughs>
Mamusiu, mam dla ciebie kwiatek. O, ja co taki piękny, a jak ładnie pachnie.
<laughs>
<laughs>
A jaki wesoły ten kwiatek.
Tylko ten
A zobaczysz,
O.
kwiat, tego, kwi-, tego kwiatka się nie sieje, ten kwiatek się pali.
co się stanie, jak go podpalę.
<laughs>
A, a co to się tak wszystko do mnie uśmiecha?
<laughs>
To znaczy zamiast do matki, to lepiej tak do babci, o.
No. Babciu, masz ciasteczko.
No. A tu w ogóle patrzcie, te, te bałwanki to jest tak
I takie zielone.
A tu są skarpetki, o.
naprawdę shisha taka.
A widzicie? A, y, moi drodzy widzowie, tu są skarpetki, o.
<laughs> Bardzo ładnie.
Tu, tu jest skarpetka czerwona w białe kropki. O chuj, snajper.
Tu jest skarpetka taka, tu skarpetka
No.
Skarpetka?
taka, o, snajper.
Star...
Skarpepka. Patrz, Robuch.
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
Robuch.
No w ogóle tutaj Rudolf jest, no.
Chodź tu. Patrz, skarpetki.
No, skarpetki. Śmieszne.
A tu jest jedna, jedna jest ta czerwona w te kropki, a nie ma drugiej takiej.
Ło, jakie fajne, weźcie mi takie.
Ale jaja, nie ma do pary, ty.
Zobacz, tutaj skarpetka taka, tutaj taka w kropki, tutaj taka w kreski różne, a...
Skarpepka.
Wy kurde motywujcie ich do pracy, a nie.
Ej, ja chcę takie. Weźmiecie mi?
A, a tutaj, a tutaj zwłoki właśnie.
Skarpetki.
Nie? No. O, halo!
Halo, pomocy.
Oj, dużo ich!
Dobra, musisz się nam przydać.
O chu.
Dołącz do armii. Przyjacielu. Pracować, pracować. Bardzo dobrze, strzelaj do tych gnojów.
Strzelaj do swoich przyjacielów.
Halo! Proszę się wysunąć, właśnie.
Halo, bo mnie tu, ja tu umieram.
Bo ja, ja tu chcę wieżyczkę rozwalić, bo...
O chuj.
Bo... Po,
Ja biegnę ci pomogę.
gdyż ponieważ tak.
Pablus, chcesz apteczkę? Masz! Pod tobą leży!
Kto, kto do mnie strzela?
Czekaj, nie chcę jeszcze apteczki.
Pod tobą leży! A to jest taka mała.
Ja się jeszcze wyciągnę. Aha, to taką małą, a to zaraz.
To taki y, y, Rutinoscorbin.
Dokładnie.
Dobra, to biorę ten Rutinoscorbin.
O, buldożer, panowie!
A chociaż wolę
Przeżyję, przeżyję!
Nie, to jest...
mefedron.
<laughs> Nie, to, to jest...
<laughs> Marsjanki.
To jest Rutinoscorbin.
<laughs> O nie, nie przypominaj mi o tym. <laughs>
To ten, y... Czekaj.
A wiecie, że ja wziąłem w złe crosskille? Crosskill pistol? <laughs>
A, Kikosz.
Ale z tymi też da się żyć.
A powiedz mi, kiedy ty czegoś takiego nie zrobiłeś?
Kiedy ty czegoś y, y, nie, y, zrobiłeś tak, żeby było dobrze, nie?
Um, nie wiem, ale bo teraz się wykładam, bo nie mam ammo. Czekaj, bo tarcza gdzieś zaraz nam wezmą użyła.
Ej, Mestako, ratuj, ratuj! Kurde. Nie, kto tu stoi? O, właśnie, Murzyn.
O. Halo,
O kurde!
O, buldożer!
amunicja mi się skończyła.
Chodźcie tu, Pablu, Pablus, bo Kloker.
Ej, ja leżę!
Leżymy tu, halo.
Nie.
Tutaj jest buldożer gdzieś był.
Pablus, Kloker nas dojechał.
Ratuj.
Ja dojadę Klokera.
Tylko uważaj na wieżyczkę, uważaj na wieżyczkę, mówię.
<laughs>
Podnieś najpierw mnie.
Daj murzyna.
piętnaście.
O kurde, a mówiłem, uciekamy, to nie... Co przecież.
Oni chcieli, nie ja.
Podnieś, podnieś, dobra.
Dobra, ja jestem w custody.
Uwolnijmy cię, nie martw się, przyjacielu.
Mam nadzieję.
A chociaż.
No, rozpiździłem to gówno. Spokojnie, odbijemy się, nie ma już wieżyczki.
Nie, ale teraz to może by warto uciekać jednak już.
A może nie.
No tak, tak, no, tak jestem za.
Kurde, tarczowniku jeden.
trzydzieści sekund, panowie, trzydzieści sekund.
No że śmieciu! Jakie trzydzieści sekund?
No, że pojawi się ten, do uciekania.
Twojego życia.
O, trup. O, spoko.
No nie, no czemu shield akurat?
Pracować, przyjaciele.
E, przy, przyjmijcie to, przyjmijcie tego od razu. Jakiegoś szybko.
Ja sobie ukradnę apteczkę,
To niech Robuch przejmuje, bo
O, dobra.
dobra?
ja tylko mam na strzała.
Dobra.
O, chodźcie, wrzucamy tutaj te paczki, prezenty.
Niech jeden zostanie, nie broni.
Da, dawajcie ostatnie prezenty wrzucamy już.
Nie, w sumie tak, no.
To tutaj zostaną chyba trzy, akurat dla nas. Wrzuć, czekaj, są trzy? Są trzy akurat, dobra. To już ten akurat zaniosę już.
No chodźcie, chodźcie.
A bo kolejne dwa są, dobra.
No.
Bierzemy je?
No, i tam już zrobił jeszcze.
Mestako, odbierz ten jeden.
Ta, ta, ta.
Będziemy mieli akurat trzy. Dla nas na plecy weźmiemy i idziemy.
Pa pam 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 param pa pam pa pam pam.
O, ekwipunek jeszcze zrzucili, ale już go nie biorę, bo po co?
Merry Christmas!
Christmas, fuck sake.
Dobra, Robuch, bier tutaj. Rzucę ci już do przodu.
Czekaj, bo mi Murzyn mi rzucił.
Dobra, szybko. To ty bierz to, Mestako. I escape.
Czekaj, bo ja tu poganiam przyjaciół naszych.
Po co? Tak już uciekamy.
Nie wiem, niech pracują jeszcze.
Ej, mam hosta. Nawet dwa.
Co masz?
Mam dwa hosty.
Hosty. Ej, konwertuj weź, przekonwertuj.
No ale to są kurdie te, no.
Wytraduj. A, okej.
E, dobra, to co?
Dobra, szybko. Dawajcie, uciekamy, bo zaraz nam, no.
No, uciekamy. Jo, weźcie, wytradujcie go, wytradujcie, wytradujcie go.
O, halo!
O.
Ho, ho.
Gity.
O, no i akurat się udało.
Ej.
No i prawilnie.
No i gity.
Chodźcie.
Pra dokładnie, prawilnie.
No i wszyscy żyjemy. No i dawajcie, chodźcie tu. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, bo zaraz ucie...
Biegnę, biegnę.
Bo zaraz to będzie koniec, już, już się nie uciekniemy.
Ej, G G!
Ta ta tam, ta tam, ta tam.
No i pięknie.
O, jak fajnie.
E, no.
Excellent! Tak jest.
Udało się bardzo dużo prezentów zrobić na świąteczną paczkę.
O, i oczywiście ja mam tutaj najwięcej killi, special killi też. O, a Robuch najwięcej razy padł, to też warto, żeby
Tak?
A ja mam najlepszą celność.
zauważyć to. No.
No to fajnie. Wszyscy szczęśliwi.
Du- dużo expa nawet. Ło, dwa miliony ponad.
No. Najważniejsze, że zrobiliśmy coś dla biednych dzieci dobrego. <laughs> Teraz już nigdy nie będą smutne.
No, te święta będą wesołe.
Dla małych, wygłodzonych Afrykańczyków.
No.
No.
Pozdrawiam.
Pozdrawiasz. Okej.
No i jeszcze wszyscy wzięli środkową kartę, pięknie.
O, halo, dostałem prezent.
O, halo, halo!
O nie!
O nie.
Od Almira.
O nie.
No nie!
A właśnie, w następnym odcinku, który się pewnie w święta pojawi, yy, zrobimy achievement, żeby dostać świąteczny prezent od Almira. Taki na święta właśnie. No, więc tak.
Świąteczny prezent na święta.
Polecam się na przyszłość.
Tak więc zapraszam do subskrybowania i, i łapek w górę oczywiście, komentowania również.
Tak, choineczka jest z prawej strony tutaj prawilnie.
Śnieżek pada, o ile to śnieg jest.
I ja się z wami żegnam.
A to akurat tani mefedron, ale tam, wiesz, szczegóły. Dobra, na razie, cześć, papa!
Cześć.